Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w Nowym Starym Domu i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, bo jak już wiecie i nas znacie, to u nas zawsze się coś dzieje. Miałam Wam opowiedzieć w ogóle, co dzisiaj Wam pokażę, ale może nie będę tego zdradzała, tylko zaproszę Was do oglądania, także lecimy. I tu pierwsze zaskoczenie. Mamy już nasz placyk, gdzie stanie, o tutaj stanie ławeczka, którą jeszcze wybieramy. Szukam czegoś na internecie fajnego, ciekawego. Są dwie opcje, albo kupujemy gotowca, albo weźmiemy, zamówimy sobie takie nogi żeliwne i sami sobie po prostu wykonstruujemy i zrobimy. A tutaj widzicie? O, to jest dopiero zmiana. Chłopaki wrócili, pogoda się zrobiła, chociaż jeszcze parę dni temu sypał śnieg, walił grad, ale już jest całkiem przyjemnie, w ogóle dzisiaj temperaturowo też jest fajnie i ruszyły prace, jeżeli chodzi o nasz podjazd, więc chwilowo w ogóle nie mamy <laughs> wjazdu na nasz teren, ale chłopaki, widzicie, już tutaj porozciągali sznurki, łapią poziomy, mamy już wewnętrzne rondo zaznaczone, więc tu się mocno dzieje i mocno zmienia. I już się <laughs> nie mogę doczekać, aż to będzie zrobione. No, zmienia się w ogóle perspektywa, bo zawsze byłam przyzwyczajona, że to wokół tego naszego bzu, którego chłopaki nazywają habaziem, bo im strasznie przeszkadza w wyznaczaniu czegokolwiek tutaj w pracy. No, to było takie malutkie, a teraz no, widać tak naprawdę, jaki duży jest ten promień, ale to ze względu na wygodę, bo jak pamiętacie, jeździliśmy z Norbertem wokół tego naszego bza, gdzieś szukając tych wymiarów takich wygodnych, żebyśmy się później nie wkurzali, że zrobiliśmy coś za małego i że jest to niepraktyczne, więc zrobiliśmy dosyć duży ten promień, bo tą część zielona ronda wokół naszego bza, który był tutaj bardzo, bo on jest naprawdę stary, bo pamiętam, że jak oglądaliśmy jeszcze na jakichś starych Street View, to on już tutaj cały czas był, więc tutaj mamy wymiar średnicy 6 metrów, a sama droga będzie mieć 3,5 metra. A teraz Wam pokażę, uwaga, jesteście gotowi?
A, jest już kamień częściowo na naszym cokole. Norbert się produkuje tutaj i no nie jest to prosta sprawa i dopasowywanie tego wszystkiego nie jest łatwe. Ale powiem wam, no jestem dumna z mojego męża. Zaraz będzie się mnie wściekał, że on robi, a ja tutaj spaceruję. Cześć! Jak ci idzie?
No tak jak widać.
Pięknie to wygląda.
To mi się wydaje, że dosyć dobrze. To zaczyna być inaczej, inny efekt domu zupełnie. Na razie zaczynam. Jeszcze Wam nie nagram z tego materiału, bo muszę się trochę poduczyć. Jak się już poduczę, to wtedy nagramy taki materiał kompleksowy, jak to idzie, jak to się robi i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest taka praca do wykonania przez większość osób takich średnio uzdolnionych manualnie do zrobienia, więc całkiem przyjemna. Tam to, co chłopaki robią kostka, szczególnie w takim rondzie, to jest troszkę trudniejszy temat, ale myślę, że to Wam właśnie pokażę zaraz więcej. Natomiast z tego postaram się, jak się tylko troszkę doszkolę, pokazać Wam krok po kroku, jak to zrobić.
Wrzucę Wam później, jak wygląda to, jak się jest troszeczkę ciemniej, bo <laughs> wtedy lepiej będzie widać to nasze oświetlenie. Zaczęłam już fugować tutaj to, co nam pozostało, ale jeszcze sporo, sporo, sporo. No ale wszystko po kolei, wszystko się zrobi. Już trochę bardziej nabiera to kształtów, a teraz pokażę Wam w środku, bo ostatnio z Norbertem przenosiliśmy rzeczy z tego garażu do tego garażu. Chodźcie, zobaczcie w środku. Akurat chłopaki tam też stacjonują, więc będą też ich rzeczy, ale no trochę się już pozmieniało.
Część wypoczynkowa chłopaków. A to nasze wszystkie rzeczy, berbeluchy poprzekładane. Generalnie w tym pomieszczeniu mają być tylko te regały, tylko stół, a tu będzie miejsce na ewentualne wjeżdżanie samochodem w celu naprawy, ale to też nie za często. Raczej jak będzie trzeba coś zrobić, to będzie taki warsztat, żeby można było popracować. Tak jak Norbert Wam wspominał, tu będziemy musieli wymienić te deski z tego stołu, bo na razie to są deski z podłogi z nowego starego domu, jak jeszcze był starym, starym. I są troszeczkę takie, no nie za ładne. No ale już wszystko już się zmienia. Wszystko, wszystko. Coraz bliżej końca. Może jak jesteśmy tutaj, to zajrzyjmy jeszcze do taty. A, jeszcze nie widzieliście w ogóle jak tutaj. No, oprócz tego, że jest, wiadomo, bagawan, to mamy już oświetlenie. Są kinkiety, jest wszystko, ale schodów brak. Ua. Mnie siknęła tylko. Tak wygląda pięterko. Ostatnio <laughs> nasza najstarsza córka Julka stwierdziła, że ona koniecznie chce sobie zrobić jakiś pokój taki dla niej i dla sióstr, żeby miały bawalnię w tych pomieszczeniach. Więc na razie Norbert powiedział, że ewentualnie będą mogły sobie zagospodarować tamten pokój. Ale jeszcze chwilę muszą poczekać, zanim to zostanie skończone, zanim będą schody, żeby po drabinie nie chodziły. Także zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Tak wygląda to pomieszczenie, które chce ochłonąć nasze dziecko najstarsze. Oczywiście będzie musiała się podzielić z siostrami, bo to nie jest tak. No i pewnie dopóki rzeczywiście nie będzie jakiejś takiej ważnej potrzeby, żeby odzyskać, no to będą mogły sobie tutaj mieć taką, powiedzmy, bazę. Chociaż znając życie, to i tak będą wolały gdzieś na dworze domek sobie wykombinować. Nie wiem, ja jako dziecko pamiętam, że się robiło domki z palet, z desek, wchodziło się na drzewa, niekoniecznie takie się miało luksusy. No ale jest niezagospodarowane, więc spokojnie mogą sobie na jakiś czas to przejąć. A tutaj już widzicie zabudowę tego przejścia między budynkami. A tu szef. Cześć, szefo.
Szefo, szefo.
Już za niedługo będę mogła Wam pokazać, jak to będzie wyglądało z zamontowanymi drzwiami, ale na razie tata tutaj działa w temacie oświetlenia. O, widzicie, tu już jest element do montażu lampy założony, więc na razie tutaj...
Lampa odsunięta od drewna, bo się grzeje.
No tak, tak, wszystko musi być odizolowane od takich elementów drewnianych, żeby nie było kuku. A tutaj jest, o, tu gdzie wchodziliśmy, tata zaświecił nam na chwilę prąd, bo no wiadomo, pracuje przy prądzie, więc wszystko jest odłączone na bezpiecznikach, ale na chwilę, żebyście <laughs> zobaczyli efekt jego pracy, nam tutaj włączył i tak to wygląda ze światełkiem już. Dalej jeszcze nie wiemy, co będziemy w tych przestrzeniach tutaj kombinować, czy będziemy wszystko podwieszali, czy tylko tutaj będziemy zamykali, no ale coś trzeba wymyśleć. Na razie zostawiamy to tak, bo idzie lato, będzie ciepło, więc nie będzie takie konieczne. Jak już będzie się kończył sezon, to na pewno będziemy musieli coś na ten temat pomyśleć. Ok, schodzimy na dół. Pokażę jeszcze parę słów mam dla Was. Tutaj na razie wiele się nie zmieniło, po prostu wyprowadziliśmy te regały z tej strony, ale jeszcze nie mieliśmy czasu, żeby to poogarniać, posegregować i poporządkować. Generalnie te dwa regały jeszcze znikną, polecą nie do tej szopy, tylko do tej następnej, tej ostatniej, gdzie jeszcze jest taki bałagan, <laughs> no nie oszukujmy się. Więc cała ta strona będzie pusta. Stół też zniknie, zostaną tylko regały po tej stronie i tutaj no raczej to, co widać, zostanie, jakieś liny, jakieś kable, jakieś wszystkie inne przydasie, bo przydasiów u nas w domu jest w opór, powiem Wam, w opór. A to jest w ogóle fajna rzecz, bo ostatnio podjechał pan, który takim handlem obwoźnym sprzedaje napoje, orężady i właśnie takie soki przecierowe w całych takich skrzynkach. Fajne, takie trochę z dzieciństwem mi się kojarzy.
Dobra. To nic. Lecimy. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejny odcinek Nowego Starego Domu. Zachęcam Was również do komentowania i łapkowania, no wiecie, więc dzięki temu jest nas więcej. Także do zobaczyska. Pa!